Z Ewangelii według świętego Łukasza. Pewien człowiek szlachetnego rodu udał się do dalekiego kraju, aby uzyskać dla siebie godność królewską i wrócić. Przywołał więc dziesięciu sług swoich, dał im dziesięć min i rzekł do nich: obracajcie nimi, aż wrócę. Ale jego współobywatele nienawidzili go i wysłali za nim poselstwo z oświadczeniem: nie chcemy, żeby ten królował nad nami. Gdy po otrzymaniu godności królewskiej wrócił, kazał przywołać do siebie te sługi, którym dał pieniądze, aby się dowiedzieć, co każdy zyskał. Stawił się więc pierwszy i rzekł: Panie, twoja mina przysporzyła dziesięć min. Odpowiedział mu: Dobrze, sługo dobry, ponieważ w dobrej rzeczy okazałeś się wierny, sprawuj władzę nad dziesięciu miastami. Także drugi przyszedł i rzekł: Panie, twoja mina przyniosła pięć min. Temu też powiedział: I ty miej władzę nad pięciu miastami. Następny przyszedł i rzekł: Panie, oto twoja mina, którą trzymałem zawiniętą w chustce. Lękałem się bowiem ciebie, bo jesteś człowiekiem surowym, bierzesz czegoś nie pożyczył, nie położył i żniesz czegoś nie posiał. Odpowiedział mu: Według słów twoich sądzę cię, zły sługo. Wiedziałeś, że jestem człowiekiem surowym, biorę, gdzie nie położyłem i żnę, gdzie nie posiałem. Czemu więc nie dałeś moich pieniędzy do banku, a ja po powrocie byłbym je z zyskiem odebrał? Do obecnych zaś rzekł: Zabierzcie mu minę i dajcie temu, który ma dziesięć min. Odpowiedzieli mu: Panie, ma już dziesięć min. Powiadam wam, każdemu, kto ma, będzie dodane, a temu, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. Tych zaś przeci- przeciwników moich, którzy nie chcieli, żebym panował nad nimi, przyprowadźcie tu i pościnajcie w moich oczach. Temat dzisiejszej konferencji to życie, posługa błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego. Nie chciałbym tutaj przytaczać życiorysu błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego, dlatego że myślę, że jest on do, bardzo dobrze znany wszystkim radiosłuchaczom i telewidzom Radia Fara. Można też go zdobyć bardzo prosto. Ja chciałbym pochylić się nad czterema słowami, które kiedyś, którymi kiedyś opisał ksiądz kardynał Kazimierz Nycz błogosławionego Stefana Wyszyńskiego. To słowa, które były, które charakteryzują jego życie, jego posługę i jego świętość. Soli Deo, Kościół, Matka Najświętsza i Ojczyzna. Te cztery słowa cechowały życie błogosławionego kardynała. Spróbujmy zatem w świetle tego słowa, które przed chwilą usłyszeliśmy, przeczytać życie błogosławionego kardynała.
Człowiek, który udał się po tę godność królewską, powierzył swoim, swoim sługom konkretne, konkretny grosz, konkretne pieniądze, konkretną rzeczywistość, którą złożył w ich ręce. I ci pierwsi dwaj, jak słuchaliśmy, pomnożyli po dwakroć to, co otrzymali. Natomiast jeden zawinął tę tę minę w chustkę i ją zakopał. Oddał tą samą minę. Można pomyśleć, no i co w tym dziwnego? Jak wzięlibyśmy do ręki tekst grecki, tam pada, przy tej chustce pada słowo sudarion. To słowo występuje jeszcze tylko dwa razy w Nowym Testamencie. Pierwszy raz, kiedy mowa o Łazarzu, kiedy wychodzi z grobu i ma chustkę na, na twarzy. I to jest ta sama chusta, którą położono Jezusowi na twarzy, kiedy go złożono w grobie. Najprościej mówiąc, ta chusta, w którą zawinął ten człowiek tą minę, to całun. To całun grobowy. Ten człowiek, który dostał tę minę, on nie widział w niej życia, nie widział w niej potencjału. Zawinął ją w całun i można powiedzieć, odprawił uroczysty pogrzeb temu, tej, tej minie, te, temu, tej, tej rzeczywistości, którą dostał od tego, od tego pana, od tego gospodarza. Jak to się ma do życia błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego? Weźmy te cztery słowa, które, o których przed chwilą mówiliśmy. Soli Deo, samemu Bogu. Pierwsza rzecz to świadomość tego, od kogo dostaje dar, największy z darów. Te dary w życiu błogosławionego kardynała to było kapłaństwo, to było biskupstwo, to było przewodzenie Kościołem w Polsce. On doskonale wiedział, od kogo to ma i samemu Bogu chciał służyć, jak napisał to w swoim wezwaniu biskupim. To pierwsza rzecz, świadomość tego, komu służył. Sprawiała, że oddawał mu całe swoje serce. Drugim słowem to Kościół. Błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński miał doskonale świadom- doskonałą świadomość tego, że Kościół jest bardzo podobny do tej miny. Można powiedzieć, bardzo po ludzku tylko i wyłącznie patrząc, patrz, patrząc, bardzo słaby, bardzo mały, w oczach wielu nie mający ani grama potencjału w sobie. On nigdy w życiu nie zawinął go w całun. Nigdy nie zawinął go w całun. Pomnażał tyle, ile umiał. I zrobił to bardzo pięknie, jak pokazuje historia. Trzecie słowo to Matka Najświętsza. Kościół zanim jest Piotrowy, zanim jest Pawłowy, to przede wszystkim jest Maryjny. Dlatego, że Kościół rodzi.
Podobnie jak i ta mina przysporzyła jednemu dziesięć, drugiemu pięć min. W życiu błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego przysporzyła niezliczoną ilość kolejnych min. Powiedział, że Kościół jest maryjny i ma rodzić nowych wyznawców. I trzecie słowo to ojczyzna. Czwarte słowo to ojczyzna. Błogosławiony kardynał doskonale wiedział, jaką minę konkretną dostał w ręce. Znał ją po imieniu. Znał swój Kościół po imieniu. Wiedział, jakie ma bolączki, wiedział, jakie ma zalety, wiedział, co dostał w swoje ręce i ukochał to do końca, jak sam mówił. To wielki patriota i wielki miłośnik ojczyzny. Soli Deo, Kościół, Matka Najświętsza i Ojczyzna. To cztery sztandarowe słowa, które charakteryzują świętość i wyjątkowość tego człowieka, który był jak każdy z nas. Ale dzięki temu, że na serio podszedł do tego wszystkiego, jest wyjątkowy i czcimy go dzisiaj jako błogosławionego.